To największy cmentarz świata. Wszyscy tutaj się zbieramy. Tylko żwawo, tylko śmiało. Święta wnet rozpoczynamy. Dusze, przyjdzie pokrzepienie. Święta, święta zaczynamy.
Znaczy Boże Narodzenie. Śpiewajmy Panu, nie ma rady. Dzieciąteczko leży w żłobie.
Znaczy dziady. Ludu mądry, jak co roku znów to samo. Lepiej powiedzcie formułkę, bo zaczniemy dziady rano.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Kukiz wygłasza orędzie!
Nie przeszkadzaj nam, starucho! Kyrie, kyrie, znowu ona!
Wynoście się stąd, poganie, bo klnę się na swoje słowo, że przetrzepię was maczugą!
Groźba?
Pro publico bono!
Zabrać ją, nim dostanę serca palpitacji.
Nie ma takiej animacji.
Pogańskie zabobony!
This is madness! Madness. This is Sparta!
Poszła sobie. Zaczynamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Jejku, to działa. Kroczy dusza obolała. Imię jej 44, a właściwie 44, a właściwie 040 04. O, skupcie się, to dusza. A jak straszna, jak się wzburza, a jak wielka, a jak jaka, toż to dusza łapserdaka.
Jaka dusza niecne dranie! Zabicie biednych staruszek i nielegalne obrzędy nie pomoże żadne łkanie. Dosyć tej pogańskiej sekty.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?